Prawidłowa technika niszczy twoje przyrosty. Może to się wydawać dziwne, bo każdy, gdzie nie zajrzysz, mówi tobie o tym, że prawidłowo i technicznie wykonywane ćwiczenia są podstawą treningu. I nie ma w tym nic nieprawdziwego. Można na tym tak szczerze zamknąć tą całą dyskusję i zamiast marnować czas i energię na spory w internecie, można je przeznaczyć na trening. Jednakże oczywiście tam, gdzie się znajdą ludzie, to też utworzą się podziały. Ale co chcę przez to powiedzieć? Generalnie w sferze fitness można wyróżnić dwa obozy. Obóz tak zwanych meatheadów, mięśniaków, czyli ludzi z minimalistycznym podejściem do treningu, których filozofia treningowa opiera się na napierdalaniu jak największego ciężaru w głównej mierze. Oraz obóz ludzi bazujących swoje metody treningowe na badaniach naukowych. Ludzi, którzy wiecznie gonią za tym, aby być jak najbardziej optymalnym. I oczywiście, jak wiadomo, w tego typu sporach ludzie mają tendencję do popadania ze skrajności w skrajność. I właśnie w tym odcinku chciałbym się skupić na tej stronie, że tak powiem, treningowych nerdów. Sam osobiście wyznaję bardziej przemyślane podejście w kwestii trenowania. Przykładam sporo uwagi na spójność całej struktury mojego treningu i lubię dopieszczać szczegóły. Myślę, że takie optymalizowanie swojego treningu do pewnego stopnia jest kluczowe i będzie także określało, czy trening jest efektywny lub nie. Jednak problem pojawia się właśnie, gdy ludzie próbują przekombinować sprawę. Tak się zafiksować na punkcie najdrobniejszych szczegółów, że gdzieś tam tracą ten cały całokształt. Po stronie meatheadów to właśnie podejście do tematu jest zbyt ogólnikowe i mało otwarte. Chcesz mieć szerokie bary? Ziomek, po prostu spamuj wznosy bokiem. Zadziałało u mnie, to na bank zadziała i u ciebie. Nie ma nic nieprawdziwego w tym stwierdzeniu, że aby zbudować barki, to musisz je ciężko i często trenować. Jednak tego typu gadanie jest zbyt zgeneralizowane. Co jeżeli ktoś zacznie spamować wznosy bokiem i nie zobaczy takich samych efektów? Bo na przykład nie będzie znał jakiegoś jednego ważnego szczegółu, którego nasz meathead nie potrafił opisać albo nie był go w ogóle świadomy. Ogólny zarys nie wystarczy, dopóki się nie skompletuje go drobnymi i unikatowymi niuansami. Takie rzeczy jak technika, zakres ruchu, tempo, napięcie mięśniowe czy jakieś indywidualne czynniki anatomiczne, jak ułożenie łokci, łopatek czy innych części ciała. To wszystko wpływa na tą funkcjonalność ćwiczeń. Ale oczywiście mając do czynienia z jakimś spektrum, Najdziwniejsze rzeczy dzieją się na jego obu końcach. Tą skrajnością w przypadku tych intelektualnych trenujących jest bycie tak zwanym technicznym cyborgiem. Techniczny cyborg to jest taki ktoś, który dosłownie próbuje zbyt poprawnie wykonać jakieś ćwiczenie, bez uwzględniania tak kluczowej rzeczy, jaką jest ciężar i intensywność. Sam byłem w przeszłości takim gościem. Moim chyba najdziwniejszym pomysłem była wariacja Rumuna, którą nazwałem wtedy Rich RDL. Biorąc jak najszerszy chwyt na sztandze, schodziłem na maksa w dół, jakby odwodząc ją od nóg o parę centymetrów. Korzystałem z tego, tłumacząc się tym, że bardziej rozciągam dwójki i górną część pleców. I rzeczywiście było w tym trochę prawdy. Nie byłoby w tym nic złego, jakby to tylko było jakieś takie nietuzinkowe akcesorium. Ale to był kurwa mój główny hip hinge. Jak patrzę na to z perspektywy czasu, to nie mogę uwierzyć, że tym ćwiczeniem właśnie chciałem zbudować większość masy swojej tylnej taśmy. Problem był taki, że to było bardziej skillowe ćwiczenie niż stymulacyjne. Owszem, te dwa niuanse mogą stanowić taki wewnętrzny sygnał, wewnętrzny czynnik, dzięki któremu można wyciągnąć więcej z mniejszego ciężaru, ale wszystko ma swoje granice. Gdy skupiłem całą swoją energię na tych wszystkich szczególikach i na tym, aby tak przeprowadzić ten ruch, aby zapewnić sobie 100% kontrolę nad pracującymi mięśniami, zapomniałem, że na ćwiczeniach generalnie trzeba się trochę spocić. W internecie można znaleźć wiele pseudonaukowców właśnie trenujących za pomocą tych metod, albo ludzi, którzy po prostu promują takie metody, głównie w celach zarobkowych. Nie oszukujmy się. Nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że w ogóle się nie starają. Nadmiernie przestrzegają tej prawidłowej techniki tylko po to, aby mieć wymówkę, że używają dziecinnego ciężaru. Można by rzec, że to jest taki odwrotny ego lifting, gdzie właśnie poświęcają ciężar na sztandze na rzecz zbyt jakościowych powtórzeń. Mój koleżka Oskar kiedyś mi powiedział coś takiego, że to całe wyciąganie więcej z mniejszego ciężaru na siłce to to samo jak pójść do burdelu i zwalić sobie konia. <laughs> I to tak zajebiście przylgnęło w mojej pamięci. W tym stwierdzeniu jest sporo prawdy. Oczywiście chcesz zapewnić to, że poruszasz się poprawnie na każdym ćwiczeniu, między innymi po to, aby uniknąć kontuzji i zaangażować te mięśnie, które chcesz zaangażować. Ale szczerze powiedziawszy, na przykład na takim przysiadzie wolę zrobić 12 wystarczająco dobrych powtórzeń niż na przykład 6 turboperfekcyjnych powtórzeń. Jakby Postaraj się trochę. <laughs> Ostatecznie przechodząc do całego clue tego odcinka. Owszem, strategicznie wykorzystuj różne narzędzia w swoim treningu, aby wynieść jak najwięcej korzyści. Mówię tu o narzędziach w postaci łatwiejszych, w cudzysłowie, wariacji, o lepszym stosunku ryzyka do korzyści, czy jakichś technik intensywności lub różnych metod programowania struktury treningowej. Ale nie zapominaj o tym, że jesteś na siłowni, aby odjebać robotę. Zamiast być głupią małpą, targającą jak największy ciężar na siłce, czy nerdem, który więcej czasu spędza na YouTubie niż na trenowaniu, bądź doedukowanym dzikusem. Takim intelektualnym mięśniakiem, który owszem wykorzystuje wiedzę i swoje własne obserwacje, aby zapewnić sobie optymalny trening, ale przede wszystkim wie, że aby urosnąć, to trzeba napierdalać, ciężko pracować i wkładać ten wysiłek. I tym zamknę dzisiejszy odcinek. To właśnie mam na myśli, mówiąc, że pierdolę badania, jeśli ktoś ma z tym jakiś problem. Chodzi mi o to, że sam byłem i nadal jestem w pewnym stopniu właśnie takim nerdem, który zbyt mocno przykłada uwagę do tych szczególików, pomijając ten cały fundamentalny całokształt. Aktualnie jestem w takiej fazie, że uczę się takiego bardziej holistycznego, praktycznego podejścia do mojego treningu, zdrowia i innych moich zajawek. Dlatego właśnie chcę teraz promować bardziej tego typu rzeczy. I może być tak, że mi się odmieni za 2 miesiące, może nie, ale no cóż, zobaczymy jak będzie. Jakby dopiero się uczę i YouTube w pewnym sensie jest moją formą do udokumentowania sobie tego wszystkiego. A przy okazji możliwe, że ty coś wyniesiesz z moich rozważań, bądź jeżeli jesteś zainteresowany, to możesz mnie wesprzeć, kupując konsultację ze mną lub personalny coaching. Jeśli chcesz to sprawdzić, to zapraszam Cię do 2 pierwszych linków w opisie. I to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że właśnie jakkolwiek Tobie tym pomogłem. Jeśli masz jakieś pytania lub uwagi, to zachęcam Cię do zostawienia komentarza. Jeżeli jesteś tu nowy albo Ci się film spodobał, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz lajkacza pod filmem i subskrypcję. Jeszcze raz dziękuję za Twój czas i do zobaczenia wkrótce. Cześć!